Siemano widzowie, z tej strony Antonobobit i dzisiaj rozpoczynamy nową serię z Fortnite'a. Ja wam na szybko pokażę moje skinki. No mam ich mało. Tutaj plecaki, no też ich trochę mam. Kilofiki. Takie mam. <clears throat> Lotnie mam takie. Jeszcze butów nie mam. I jeszcze smugi. Mam takie. O. I my będziemy chyba no iść do gierki, co nie? Dobra. Ja już kliknę graj. Jak... No dobra, już nic. Ja ogółem mam karnet. Zobaczcie. O. To jest potwierdzenie, że gram teraz na telefonie we Fortnite'a. Dobra. Ładuj się. O. Ogólnie to już tutaj parę rundek zagrałem i nauczyłem już się trochę grać na telefonie. I sobie wyobraźcie to, że jak już dzisiaj grałem te rundki i się uczyłam, to normalnie widziałem gościa, który miał skina Galaxy. To jest mega szacun. Dobra, gdzie my tu możemy polecieć? Dawajcie tu lecimy. <clears throat> Dobra, ja już wylatuję z busa. Lecimy. Jak chcecie, to mi napiszcie w komentarzu, czy chcecie ze mną 1v1 na odcinku, to wam podam w komentarzu moją nazwę. Dobra, tutaj tylko trzy osoby lecą razem ze mną. No dawaj. Dobra, mam skrzynię. Mam tu jakiś karabinek, pistolecik z tłumikiem. I dobra, słuchajcie, ja nie wiem, czy ja zginę.
Jakby co, to się nie pytajcie, dlaczego tak słabo gram. Dobra, jeden dead. To jest kolejny. Tylko gdzie, to nie wiem. Idę po niego, widzowie. Ty, no nie ma go tu. Ty po prostu tak wyparował, nie? Dobra, złocisko. Idziemy na dół. To go już chyba w tym budynku nie ma. Siema, nara. Idziesz do lobby? Aha! Patrzcie to, co on miał. Patrzcie to. Patrzcie to. Jakie szczęście mam. Pa, jakie już rzeczy mam, ty. Napiję się? A, ja już nie mogę? Aha, dobra, już nic. Tu jest gostek. Leży. Tutaj ten przycisk. Dobra, nie żyje. Tutaj widzowie jest... Dobra, nie żyjesz. Nara. Nic ciekawego nie było. A z tego gościa co wyleciało? Też nic ciekawego. Dobra, lecimy po kolejnych ludzi. <clears throat> Ej, dobra. Skaczemy na wszyscy razem. Ti, ti. Aha. Czekajcie.
No nie. Ja se chciałem skoczyć, a tu się nie da skoczyć. <clears throat> Po prostu fajnie. Dobra, lecimy. Strzały tam są. Lećmy tam. Dobra, dawajcie. Jakby co, to sorry, że mam <clears throat> taką chrypę, bo leciutki kaszelek mam. O ja cię! Go nie dostał. Kurde. Gdzie moja fura tam jest? O jakiego chłopie nie trafiłem. Chłopek się po prostu tylko podskoczył na łące i po prostu przeżył. Dobra, lecimy. Ten gostek jest tutaj, czyli już nie żyje. Nara. Idź do lobby. Tutaj z tego gościu co wyleciało? I tam nic ciekawego. Kurde. Uciekaj! Siema, Bambik. Uciekam. To jest jakiś dobry gostek. Teraz apta by się przydała. Co <laughs> jest? Dobra, to jest gostek. Fajnie. No aha. Dobrze, dobra, nie żyjesz. Szybko leć się! Lecz się, lecz. Lecz się, lecz. Lecz się, lecz. Lecz się, lecz. Dobra, uleczyłem się. I możemy lecieć.
Zaraz będę kończył odcinek, bo 7% mam. Ale to dopiero zaraz, gdzieś tak za może minutę, 5. Ja lecę tu za strzałami. Albo jednak nie. <clears throat> Siema. Siema, kilku darmowy. Ja. Sorry, że nie mówiłem, bo miałem 5 HP. <clears throat> Jakoś przeżyłem. Nie wiem jak, ale jakoś przeżyłem. Po prostu Sigma jestem. A z tego gościa co wypadło? Dobra, ja strefy nie mam. Aha, ale miałem farta, nie? Tak jak mówiłem na początku prawie odcinka, piszcie w komentarzu, czy chcecie ze mną 1v1. Dodam was do znaj i po prostu sobie zagramy. Nawet może rundę na odcinku. Ja po prostu tego gościa, który będzie ze mną na przykład grał tego 1v1, po prostu go nie będzie było słyszeć. Ale za to będzie odcinek z 1v1. Co to jest? Nie wiem, ale dobra. Mniejsza z tym. Lecę na was, bambiki! Dawaj, chodź tu na solo. No chodź, a co się boisz? O, dziękuję bardzo. Jesteś fajny kolega. Aha! Dobra, widzowie, ja będę kończył odcinek. I widzimy się jutro o 17. Może na 1v1, a więc na